Kultowe cytaty z filmu Miś zna większość z nas. Na stale zadomowiły się w języku polskim i używamy ich na co dzień.
Ryszard, wszystkie Ryśki to porządne chłopy.
Panie, tu nie jest salon damsko-męski, to jest kiosk ruchu. Ja tu mięso mam!
Jednak nie każdy wie, że Mysłowice mają własnego misia, inspirowanego bohaterem komedii Stanisława Barei o absurdach życia w Polsce w czasach PRL-u. 4 maja minęło 40 lat od premiery filmu. To dobra okazja, aby przypomnieć, skąd się wziął mysłowicki miś i gdzie można go zobaczyć.
W 2006 roku on stanął na mysłowickim rynku przy okazji finału, 14. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Pomysłodawcą był pan Krzysztof Piotrowski z TVP oddział Katowice.
Miś był atrakcją wojewódzkiego finału WOŚP-u, który odbywał się w naszym mieście. Został wylicytowany za 45 tysięcy złotych przez mieszkańców Mysłowic, a następnie trafił do Centralnego Muzeum Pożarnictwa.
Przez chwilę był wewnątrz w budynkach muzeum, został przebrany za strażaka, miał hełm, miał toporek, miał pas. No w tej chwili jest eksponowany na zewnątrz przy budynku Centralnego Muzeum Pożarnictwa.
Sześciometrowy miś wykonany został z wikliny w jednym z zakładów wikliniarskich w Nowym Tomyślu.
Nie był przetransportowany śmigłowcem, choć podobno taki pomysł był, trafił do nas drogą lądową, transportem samochodowym.
Choć premiera filmu odbyła się w 1981 roku, wiele ukazanych w nim wątków do dziś jest aktualnych. Przy okazji wizyty w muzeum warto na chwilę zatrzymać się przy misiu i zaznajomić najmłodsze pokolenie z tym, co symbolizuje. Choć ząb czasu nieco go nadszarpnął, jest pamiątką nie tylko czasów słusznie minionych, ale i historycznego finału WOŚP-u w naszym mieście.